Siemanko, witam was w rozpakowaniu kolejnego Pixel Boxa. Temat w tym miesiącu to Harry Potter i Władca Pierścieni, czyli tematy dosyć mi bliskie, chociaż przyznaję, że nie wszystkie książki Władcy Pierścieni czytałem. Harry'ego Pottera przemaglowałem, pierwszą książkę... Dobra, nieważne. Odpakujmy paczuszkę. Pod filmem macie kod zniżkowy, gdybyście chcieli sami, sami sobie kupić takiego Pixel Boxa. Myślę, że tematyka Harry'ego Pottera bardzo spoko. W szczególności, że nie tak dawno wyszedł Hogwarts Legacy, więc temat na topie. Dodatkowo jeszcze powstaje jakiś serial od H B O, z tego co pamiętam. Szczerze, lubię ten schemat, że nie wiem co jest w paczce, więc nie będę zaglądać. Wy już widzicie, ja jeszcze nie. Paczka z zewnątrz wydaje się troszeczkę większa niż poprzednie, więc zobaczymy co to jest. Tutaj coś dużego i ciężkiego. Wyjmijmy to. Ocie, baton! Podobny motyw już kiedyś mieliśmy. Kiedyś była rura z Mario jako osłonka na doniczkę, czy kubeczek na ołówki. Tym razem mamy mandragorę. Pomysł bardzo ciekawy. Jakby jest to najbardziej wpasowujący się motyw, jeżeli chodzi o roślinki. Wszystko w jednym kawałku tym razem. Muszę przyznać, że mi się podoba. Napis mówi nam, że to jest mandragora i trzeba uważać. Obleśny, dokładnie tak jak w filmie, więc całkiem fajny. Dobra, pierwszy itemek. Ja jestem zadowolony. W szczególności, że no, ostatnio się pasjonuję troszeczkę kwiatkami, więc myślę, że <laughs> przyda mi się. Fajne. Piti pipu pupa pip. Tutaj czuję, że jest jakaś figurka. Na stówę to jest figurka. Jest zapakowany za przezroczystym plasticzkiem pewnie. Tutaj mamy coś innego, znowu coś ciężkiego. Mnóstwo dużych pudełek tym razem. Kolejna rzecz z Harry'ego Pottera jest to kufel. Dodaj zimny napój, aby zmienić kolor. Wzór z domami Hogwartu. W jednym kawałku. Bardzo ładny kielich. No i ten wzór teoretycznie powinien nam się zmienić, kiedy nalejemy coś zimnego. W praktyce wygląda to tak. Tutaj już jest to subiektywna ocena każdego. Możecie napisać, co myślicie. Czy efekt jest powalający, czy nie. Kolejny item w paczce, który całkiem mi się podoba. Przyznaję. Mam jeszcze koszulkę. <laughs> Zobaczmy koszuleczkę. Kosz koszuleczkę. Co my tu mamy? Wow, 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 wow. Okej, tym razem muszę przyznać, że koszulka jak najbardziej pasuje w moje gusta. Jest czarna, nie ma mnóstwa kolorów, żadnych postaci, których nie znam. To jest połączenie, którego się nie spodziewałem znowu.
<laughs> Mamy symbol insygn śmierci. Jednak mamy czarną różdżkę, mamy grawerunek na pierścieniu jednym jedynym. Mamy miecz świetlny? Skąd tutaj ten miecz świetlny się wziął? Nie mam pojęcia, ale imo wiadomo, o co chodzi. Spoko, myślę, że to będę nawet gdzieś nosić. Kolejny item, kolejny item, który mi się podoba. I chyba ostatnia rzecz, nie licząc przypinki i naklejki. Przypineczka i taka sama naklejeczka. No i zobaczmy sobie tą figurkę Aragorna. To nie jest moja ulubiona figurka, muszę przyznać, z tych, które znalazłem w Pixelboxach. Figurka z poprzedniego miesiąca w Pixelboxie no wygrała wszystko. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam do obejrzenia. No była genialna. Ta, no pięknością ty, Aragorn, nie grzeszysz. Wyglądasz jak jełop. Mamy tutaj mnóstwo akcesoriów. Mieczyk, pochodnia, różne łapy. Płaszczyk mu nawet można dodać. Jak ktoś się uprze, to on trochę wygląda, przynajmniej na tej grafice, jak Sirius Black. Przynajmniej ja to tak widzę. trzydzieści jeden punktów artykulacji, siabadaba. Incredible, Sculpt Details. Taką figurkę będziecie mogli gdzieś zgarnąć na konkursach, na kanale czy na Instagramie, więc jeżeli interesują Was dostawanie itemów za darmo w konkursach, to zapraszam serdecznie do obserwacji. Możecie zasubować, aby być na bieżąco. Jak to się otwiera? Nienawidzę opakowań. Chcę, żeby to było w jak najlepszej kondycji, kiedy to do kogoś trafi. <laughs> Jaki on jest śmieszny. Jest malutki. <laughs> Ale debil. Tutaj masz pelerynkę. Ja kojarzę tę pelerynkę. Ty byłeś w karczmie w niej. Chodź, chodź, chodź Adasiu, założymy ci to. Właśnie tam. No jak mordę zasłoni, to całkiem okej. Tutaj masz mieczyk. Czy mieczek się wyjmuje? Mieczek się wyjmuje. Puch, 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 siabadaba. Taka wykałaczka. No, byku, właśnie tam. Cofam to, co mówiłem, nie jest źle. Ma jeszcze kołczan. Ma nawet mały mieczyk. W sensie sztylet. Ma kołczan, a ma łuk? Nie ma łuku. To po co mu kołczan? Ale głupek. <laughs> Cofam. Moim zdaniem całkiem śmieszny. Podoba mi się. Strzała w kolanie. A! No. Śmieszny. W internecie napotkałem się, że to jest bardzo zły boks. Moim zdaniem nie jest aż taki zły, ale wiadomo, tak? Każdemu podpasuje to zupełnie inaczej, w szczególności, że jest to niespodzianka. Ja raczej dosyć pozytywnie podchodzę do tych niespodzianeczek, więc mi się dużo rzeczy podoba, ale to też wszystko musicie sobie odpowiedzieć sami, czy wam się podoba zawartość, czy nie. Możecie podzielić się nimi e, swoimi wrażeniami w komentarzach.
Więc zachęcam serdecznie. Tak samo serdecznie dziękuję Pixelbox za podesłanie tej paczuszki. My się widzimy w następnym miesiącu w odpakowaniu kolejnego Pixelboxa. Życzę Wam szczęśliwego, miłego... A, i jeszcze jedno. W następnym miesiącu... Fajny temat! W następnym miesiącu Avengersi i Strażnicy Galaktyki. Również bardzo fajny temat. Jestem ciekaw, co to będzie. Do zobaczenia w następnym miesiącu. Elo.